Witamy na kanale Promotheus Polska.
Łaciate mleko U D dwa i zero dziesiątych procent kosztuje jeden złoty osiemdziesiąt pięć groszy. Lipton Yellow Label, herbata czarna za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Goplana jeżyki kosztują siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rzeźnik polski kurczak, uda, ksyl kosztuje sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Łaciate mleko U D dwa i zero dziesiątych procent kosztuje jeden złoty osiemdziesiąt pięć groszy. Żywiec Zdrój woda źródlana kosztuje dziesięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze. Kinder pół metra czekolady za czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Papier toaletowy Floralis kosztuje dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Esmara lekka kurtka damska kosztuje czterdzieści osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Esmara Men lekka kurtka męska kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Polskie gruszki, luzem, kosztują trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Polskie cebule żółte kosztują cztery złote czterdzieści dziewięć groszy za opakowanie. Nektarynki, luzem, siedem złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Pilos Bifides, jogurt naturalny z Bifidobacterium kosztuje dwa złote dwadzieścia dziewięć groszy. Bagietka w stylu francuskim kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kieszonka z kebabem kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Rzeźnik karkówka, pięć plastrów, trzynaście złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Łuków metka kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pikok od Krajana kiełbasa wiejska kosztuje dwanaście złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. Filet z dorsza czarnego bez skóry krzyl w Lidlu kosztuje cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Dutch Dekker napój gazowany kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dutch Dekker deser w stylu francuskim kosztuje trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ser Fleur des Alpes kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. French style pulpeciki wieprzowe z nadzieniem kosztują dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. French style mini salami wieprzowe kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dutch Dekker paluszki Duo Twist kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dutch Dekker tartaletki z nadzieniem kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tymbark sok sto procent kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy.
Solevita lemoniada kosztuje dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy. Tyskie Gronie kosztuje dwadzieścia dwa złote trzydzieści dwa grosze. Franziskaner Weissbier kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lajkonik przekąski Ksyl kosztuje sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Alesto Selection orzechy pekan kosztują trzynaście złotych dwadzieścia pięć groszy. Sernik na zimno z truskawkami kosztuje dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy. Milka ciastka z kawałkami czekolady Sensations kosztują siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dobra kaloria mini batoniki z nerkowców kosztują osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. E. Wedel ptasie mleczko znak zarejestrowania z galaretką kosztuje osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Atina zielone oliwki Drylowain kosztują dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lubella owsianka, ciastko owsiane lub deser di riso w tubce kosztuje dwa złote trzydzieści dziewięć groszy. Bellarom Cafe Crema Classico, kawa ziarnista, kosztuje pięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Herbapol herbatka ziołowa z dodatkiem owoców zielnik polski kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lupilu chusteczki nawilżane dla dzieci, trzy pak kosztują osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bobowita kaszka mleczna lub mleczna owsianka z ryżem kosztuje jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bel kredka do ust lub pisak do piegów kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nike woda toaletowa kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Cień Nature balsam do ciała kosztuje jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Hak płyn do czyszczenia szkła i luster kosztuje trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Whiskas mokra karma dla kotów, Megapaka kosztuje osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Purina One sucha karma dla psów małych ras kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wrzosy trójkolorowe, sześciopak, kosztują trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.